Drogą numer dwieście pięć, takim kilometrowym, krętym odcinkiem jadę teraz przez miejscowość, czy też w okolicy miejscowości Nowy Żytnik. O, właśnie do Nowego Żytnika, jak widać, wjechaliśmy. Taki bardzo ciekawy układ drogi tutaj. Cały czas w zasadzie jesteśmy w łuku i z jednej strony na drugą tym łukiem sobie przechodzimy. Tutaj nawet zejście do czterdziestu kilometrów na godzinę. No tutaj już faktycznie dość mocny, niebezpieczny zakręt, duży kąt. Nowy Żytnik nam się kończy. Ciekawostka, przejeżdżając przez Nowy Żytnik nie byliśmy w obszarze zabudowanym.